Czy Twoje inwestycje w nieruchomości są w czasach niepokoju oraz szybkich zmian ekonomicznych, politycznych i podatkowych naprawdę bezpieczne? Zamiast trzymać pieniądze w banku, gdzie inflacja zżera ich wartość, zainwestuj w domki mobilne Mobi House i zobacz, jak Twój kapitał rośnie. W dzisiejszym świecie racjonalne planowanie inwestycji w nieruchomości jest trudne. Zmieniające się wymagania budynkowe, nieprzewidywalne podatki i biurokratyczne przeszkody utrudniają stabilne zyski. Mobi House Invest Line to doskonała alternatywa. Nasze domki są tańsze od mieszkań, miejsce na domki można dzierżawić, co obniża koszty. Mobilność pozwala postawić je w atrakcyjnych lokalizacjach i łatwo przenieść. Są gotowe do użytku od momentu ustawienia i podłączenia, więc od razu zarabiają. Możesz wrzucić wiele kosztów w działalność wynajmu, optymalizując podatki. Wielu naszych pracowników zainwestowało w domki, osiągając dochód pasywny, nie płacąc ZUS-y. Za pomocą Booking i Airbnb pokrywają koszt roczny leasingu w 1-2 miesiące. Oferujemy leasing i kredyt, co ułatwia zakup. Nasze domki nie tracą na wartości z powodu inflacji. Zapewniają szybki zwrot z inwestycji w 2-4 lata, a wynajem krótkoterminowy zwiększa stopę zwrotu. Przykładowe ceny pokazują, że są dostępne na każdą kieszeń. Możesz je wykorzystać jako biura lub lokale usługowe, co daje dodatkowe źródła dochodu. Inwestując w Mobi House, zabezpieczasz swoją przyszłość finansową. To najlepsze zabezpieczenie przed inflacją i sposób na spokojną emeryturę. Dołącz do zadowolonych inwestorów i zobacz, jak Twoje pieniądze pracują na przyszłość.